Lub zdrowiu.
Co ty? Teraz taty rozboli głowa.
Nie, mam kasę od dziadka. Kupimy nowe.
Cztery złote oszczędności na każdej dużej paczce. Opłaca się.
Dzięki etopirynie oszczędzasz ból rodzinie.
Prawidłowe pobranie materiału biologicznego jest kluczowe, aby uzyskać wiarygodny wynik badania. Poniższy film przedstawia procedurę pobrania wymazu w celu wykrycia materiału genetycznego koronawirusa SARS-CoV dwa. Bezpośrednio przed wykonaniem wymazu należy ustalić głębokość, na którą należy wprowadzić wymazówkę. Minimalna głębokość, na którą wprowadzana jest wymazówka, to połowa tej odległości. Delikatnie wprowadź wymazówkę na odpowiednią głębokość. Wymazówkę trzymaj przez dziesięć sekund, następnie dwa trzy razy ją obróć i delikatnie wyciągnij. Patyczek wymazówki należy ułamać, a probówkę szczelnie zamknąć.
ASAT dwadzieścia jeden polecają najlepsi eksperci.
Używajmy ich z dużym rozsądkiem. To nie jest zachęta do bezograniczonego, nieograniczonego przebywania w tych przestrzeniach.
czterdzieści milionów ludzi plus te, nie wiem ile w Polsce przebywa cudzoziemców, należałoby wszystkich przetestować.
Znakomita technologia oparta o rozwijającą się wiedzę, jaką jest genetyka.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy test niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.